Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak zwykle porażające słońce, ale to dobrze, ładna pogoda jest. Idę na małe zakupy, a przy okazji chyba sobie zajrzymy dzisiaj do Tediego. Dawno tam nie byłam, a potrzebne mi gumki do włosów, a oni zawsze mają taki super fajny, duży wybór. No jak nie, to będę musiała się posikować temu, bo chciałam te gumki z mm, takie jakby uszkami, kokardkami, coś w tym stylu. Widzę, że większość sklepów jeszcze pozamykana, ale to nic. Mnie to nie powstrzymuje, wiecie, idę do Rewe pierw spożywka, a potem się zobaczy, co dalej dzień przyniesie. No Tedi to taki mój dzisiaj plan i trzeba by go wykorzystać, bo skorzystać, póki pogoda ładna, słonko świeci. Za mną ciuchy, jakieś ubrania, ale wszystko jeszcze pozamykane. O, sprzedawcy szukają, kto wie, kto wie. <laughs> No dobra, idziemy do sklepu. Zeszłam sobie przy okazji do Hagebau. Widzę, że jakaś świeża dostawa roślin. Zerknijmy sobie, co ciekawego tu mają. Że oddalmy trochę, żeby było lepiej widać. No coś tutaj jest. Palemki, hamedory, zwykłe małe skrzydło kwiaty. Taki tam. O, tu coś fajnego. Naprawdę całkiem fajna, świeża dostawa. No tutaj akurat nie mają jakiejś rewelacji, jeśli chodzi o rośliny, ale przejdziemy się tak króciutko. Te półki to tak raczej bardziej puste niż pełne, trochę <laughs> pipenów, ale to tak zawsze jest. No jakoś tak mniej roślin, to nie jest ten Hagebau, co zachwyca. Ja to zawsze sobie lubię maluszki przejrzeć, ale piękne hibiskusy. I echinacea chyba, tak? To fajna roślina jest. Ona zawsze kwitnie z tych właśnie młodych przyrostów, ale bardzo chętnie puszcza te młode przyrosty. No jakiejś rewelacji tu nie ma, jak widzicie. Jakby się dopiero przygotowują. Tak wszyscy się teraz już nastawiają, wiecie, na sezon ogrodowy, to co jest na zewnątrz. Z maluchów też zero rewelacji, niedośpian. Ja wam ostatnio mówiłem, że ja mam fitonię w lesie w szkle, ale to chyba jest jednak niedośpian. O nie. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? No nie za wiele, słuchajcie, nie za wiele. No nie ma jakichś rewelacji. Choć jaka bida. Bym powiedziała nawet, że tragedia. <laughs> No z tych większych kwiatów coś tam, coś tam by się znalazło, jakby ktoś chciał coś większego. Gdzie to tak tylko wstąpłam przez przypadek, więc mm, taki szybki przegląd, ale jak widzicie, no tych roślin większych jest sporo, natomiast małych, uuu, patrzcie, zabidzona Wanda. I ona kosztuje dwadzieścia euro. Fajne są te gliniane doniczki, bo to można sobie zamoczyć, obsuszyć i wiecie, ponownie zamoczyć i obsuszyć, obsuszyć i taki gliniana doniczka ma to do siebie, że jednak tą wodę trochę trzyma w środku, wilgoć. To jest fajne. Czy to nie jest ta krokomia?
Jest napisane Grunfland za piętnaście euro. Wygląda jak krokomia. Może to być krokomia. No tam został nam jeszcze ostatni stół z takimi średnimi roślinami, ale jak widzicie, no tu szału nie ma. Jakieś filodendronki, trochę fikusów. A ten miks dracynowy całkiem spoko, ale... A nie, no patrzcie, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no trochę tak <laughs> cenowo, nie? Mamy jakąś rafidoforę, fikusika. Ładne są, ja go mam, ale u mnie tak nie chce ładnie rosnąć, mimo tego, że... A to co to jest? To takie dziwne białe, no nie wiem. Mimo tego, że ma dosyć dużo światła, to tak słabo sobie radzi. Damian mi polecił z zielonego okna, żeby go wystawić na lato na balkon. Pewnie tak zrobię. Jak przetrwa, jak sobie poradzi, to po prostu go potem wstawię na zimę znowu do domu. Tam, gdzie i tak ma dużo światła, a jak nie, no to trudno, pożegnamy się z nim. No zobaczymy, jak mu pójdzie. Alokazja chyba Venti, tak? Tak mi się wydaje. <laughs> Ładna aglaonema, ale dosyć małe i pewnie cenowo za jakieś dwanaście trzynaście euro. No nic, patrzcie, pustawo, pustawo, więc idę do Tediego. Jesteśmy w środku, słuchajcie, na dziale dekoracyjnym, bo akurat tu udało mi się jako pierwszy wejść. Panie się tu jeszcze wykładają, słuchajcie, wyjeżdżają z tymi wszystkimi wózkami. Dużo sztucznych kwiatków. Jakby ktoś nie miał ręki do roślin, to można sobie takie kupić. Jakieś pojedyncze różyczki. Ogólnie to chciałam zobaczyć gumki do włosów, ale patrzcie, no Tedi to jest nieźle zaopatrzony, no wszystko znajdziecie. Się chyba hosty nazywają do firan. Nie głupie, patrzcie, makromowe. Fajne. Tu macie przyklejone. Nówka sztuka nieśmigana. Takie, jak to się nazywa, z diamentami. Jakby fajne, nawet tylko euro kosztuje, więc nie ma najgorszej ceny. Trochę wiosennych rzeczy, jakieś firaneczki, nie firaneczki. Jak ktoś lubi. Hm. No wybór jest spory. Co my tu jeszcze mamy? Zasłonki. Nie lubię tych firanek. Mi się kojarzą. Kiedyś wszyscy tylko takie mieli. <laughs> Jednak wolę te delikatne, woalowe, ale zasłonki niczego sobie, jak ktoś lubi. Taka fajna firanka w kratkę. Trochę inna. Poszewki. Duży wybór. A jak komuś brakuje, to jest królestwo wieszaków.
Lustra, lusterka, słuchajcie. I to tak cenowo nawet nie najgorzej. Są różne rodzaje, naprawdę. Co my tu jeszcze mamy? Ramki, nie ramki. A z drugiej strony takie mm, ślubne dekoracje, jakby ktoś chciał sobie coś sam złożyć. Trochę boho, makramy. Ogólnie spory wybór ramek. Ta jest nawet fajna, wiecie, w sensie, że trzydzieści na czterdzieści pięć euro i nawet jak nie chcecie sobie wkładać żadnego obrazka, to już ma całkiem fajny motyw w środku. I są te z takimi jakby podwójnymi ramkami, też są spoko za pięć euro. No, wybór jest. Ktoś poszukuje ramek, to można spokojnie zajść do Tediego. Motyw dziecięcy. Fajny. Znaczy fajny, no kwestia gustu, wiadomo. Ta też jest całkiem spoko za pięć euro, taka zwykła czarna. No i one są w różnych rozmiarach, gdzie ja tak gdzie ręką sięgnę, to wam pokazuję. Ta jest naprawdę duża, siedem euro i to jest pięćdziesiąt na czterdzieści z zewnątrz, czterdzieści na trzydzieści w środku. No jest z czego wybierać. A co my tu jeszcze mamy? Jakieś skarbonki, nie skarbonki. Jak widzicie, dużo tu tego. Następny dział dziecięcy, może jakieś puzzle. Dawno nie układałam, te wyglądają ciekawie. Za pięć euro, ile to ma elementów, ale widać, że to takie malutkie są. Nie jest napisany wymiar, ciężko się zorientować, ale motyw fajny. Taki jakby włoski. Nie no, zabawek tu jest multum z jednej, z drugiej strony. Ale ja nie chcę zabawek, ja chcę gumki do włosów. Idę zaraz tam poszukać jakichś fajnych artykuły do szkoły. O, tu mam coś dla osób, które ukorzeniają rośliny. To jeszcze tu znajdziecie takie plastikowe kubeczki. A jak to cenowo wypada? Czekajcie, zorientujmy się. osiem trzysta mililitrów euro. No to nie najgorzej. No i takie rzeczy urodzinowe. A to chyba jest malowanie na cyfry. Patrzcie, jaki wybór. No dużo jest takich właśnie dekoracyjnych rzeczy. Też takie ciekawe motywy roślinne. No, do dekoracji jest mnóstwo. Jak lubicie jakieś takie D I A za sprawy, no to jak najbardziej. Włóczki są, nie włóczki. Te t-shirtowe by można było obczaić, ale nie ma, widzę, że t-shirtowych tu w ogóle dla psiaków, zeszyty dla zwierzaków.
Może idziemy ogarnąć sobie kubki jakieś fajne. Kubki zawsze są ok. Co my tu jeszcze mamy? Pojemniki. Mi by się przydały jakieś fajne. Coś w stylu tych na górze dużych, ale takie mniejsze, bo chciałabym sobie pod tą, pod ten regalik wsadzić, ale no tylko takie duże są. Patrzmy, patrzmy. Nie, tylko te duże, szkoda. Gdzieś takie widziałam, chyba w Actionie składany. Ej, jaki tam Budda jest, kim ty jesteś? Słoiczki bardzo fajne, takie do przechowywania rzeczy kuchennych. No, pewnie bardzo delikatne to szkło jest, ale ładne. Poduszki. Mam taką już chyba ze cztery lata, całkiem nieźle się trzyma. Wiadomo, że ten meszek już nie jest taki fajny. Ja ją chyba za sześć euro kupiłam i wkład już musiałam wymienić, bo się skulkał, wiecie, to wata jest. Ale poszewka się jeszcze trzyma. Dobra, tu sobie kupowałam te swoje kubeczki pod espresso i muszę wam powiedzieć, że bardzo fajnie się mi sprawdzają. Naprawdę są super. Nie są cienkie, nawet raz mi jeden na podłogę spadł. Mówiłam wam, że ja to taka gapa jestem. Mm, I zapłaciłam. A nie, poczekajcie, bo ja kubeczki do espresso w Kiku kupiłam. Tu mi nie odpowiadały, bo nie miały chyba dziurki na ręce, na palce. Tak, dokładnie. I były bardzo małe. Skłamałabym was. Mm, widzicie. Okej. Dział z kubkami się za wiele się nie zmieniło. Ale tak przyjrzyjmy sobie, jakby ktoś ciekawy był. Idę po te gumki i słuchajcie, wychodzę chyba z Tediego. Taki króciutki przegląd, a czemu by nie, by zajść, odświeżyć pamięć, co ciekawego można kupić. W ogóle nigdy nie wiadomo, co się w domu przyda. Ścierki, o tutaj jest dużo tych Scrub Daddy, Scrub Mommy, ja tego nie używam. Używacie to? Ja tak jakoś nie za bardzo. Takie rzeczy do przechowywania, haczyki. Kiedyś tu szukałam takich fajnych właśnie na szklanki, na kubki do zawieszenia pod szafki, ale nie było. Patrzcie, jaki wybór szczotek i w ogóle grzebieni. Ale ja bym chciała jakąś fajną gumkę do włosów. Nie wiem, co się stało z moimi. Ja to wszystko tak namiętnie gubię. Przyjrzyjmy się. No tylko takie zwykłe są wszystkie. Co my tu mamy? Te podobno jakoś tam włosów nie gniotą, ale ja w to nie wierzę. Okej. Ej, nie ma nic takiego. Patrzcie, taki wybór, a ja nie umiem nic znaleźć. Widzicie to? Cały dział z gumkami. A ja sobie gumki nie mogę znaleźć. Może byśmy jeszcze solary przejrzeli. Ja wiem, jak u was w regionie, ale u nas bardzo popularne są teraz te takie lampki solarne. W sumie na balkon czemu by nie? Albo nawet do domu, wiecie, jako lampka nocna. Tak po dziesięć euro są. To jest pewnie droższe? Nie. Też dziesięć euro. Trochę wyższa jest.
Stroiki. To jest ciekawe, mogłabym sobie na balkon wziąć. <laughs> Nie no, dobra, już nie przesadzam. Tu kiedyś kupowałam tego fajnego, świecącego ptaszka. Tylko coś mi się wydaje, że mu się timer zepsuł. W ogóle tych LEDowych to są takie różne rodzaje. Może zobaczymy sobie jeszcze solarne lampki, jak gumek do włosów nie ma. Tutaj wybór w ogóle rzeczy do ogrodu i takich tam to jest ogromny, patrzcie. Jakie urocze żółwiki. Tylko dwa euro. A, jakąś za doniczkę można zawiesić. Ale fajny. <laughs> Słodziak. No dobra, co my to jeszcze mamy? Jakieś łapki na muchy. Słuchajcie, nie wejdę w dział lampek solarnych, bo jak widzicie, to jeszcze po środku stoją jakieś dywaniki. O, dywaniki. Nie ostatnio kupiłam, bez przesady. Poduszki na krzesła, takie ogrodowe. I tam nie wejdę, bo tam wszystko jest jeszcze, no jakby to powiedzieć, zastawione takimi właśnie stojakami z, z ubraniami i innymi. Udało się, trochę jest odsłonione, to można tam wejść. Patrzcie, jakie fajne króliczki, ale urocze są, takie duże, ja lubię takie duże. Ostatnio tak polubiłam się. Tu mamy jakieś solarne krasne, ale malutkie sówki. Ciekawe, jak to cenowo wygląda. Bezcenne. A, tu się urwała. Dwa euro za taką malutką sówkę. Jaka żaba. Co to jest? Pszczółka chyba, ale ona nie jest solarna, tylko tak po prostu do postawienia. Takie róże, coś większego. No jest tego. Jest tego. O, z drugiej strony takie fajne słoje są i te bardziej tradycyjne do wtykania. Tu jest dużo w ogóle do zawieszenia. W sumie nic więcej nie ma. Jeszcze jakieś stoliki i te sprawy. I takie fajne doniczki. No to by było chyba na tyle dziś w Tedim. Pamiętacie, jak ostatnio z mężem jeździłam po półki? To patrzcie, ile teraz jest ich za mną. To jest tydzień później. No, pokazać mu to czy nie? Ale ja, ja raz, dwa, trzy, trzy albo cztery te półki, których poszukiwałam w Actionie. Pewnie jakaś promocja będzie. Doniczki mam fajne. Znaczy się osłonki. Te są całkiem ładne. I cenowo niezła cena. I te na stopce też są spoko. A tak ogólnie to przyszłam po takie fajne właśnie przechowywacze pod spód na ostatnią półkę, ale nic takiego nie ma. Więc trochę, trochę się zasmuciłam. Jeszcze fajne zegary. Nad tym się mocno zastanawiam, czy sobie przy łóżku nie postawić, ale już chyba bym nie przeszła. Ale zegary mają eleganckie i cenowo też fajnie. pięć euro, sześć euro, trzynaście za ten wielki. Mi się zawsze podobał ten za osiemnaście. No ale gdzie ja go sobie powieszę, nie?
To też jest fajne do przedpokoju. Takie praktyczne, jak ktoś ma większy pokój. W ogóle zastanawiałam się jeszcze nad tym regałem. I on już ma taki przechowywacz, tylko on jest dużo niższy, bo aż o dwadzieścia pięć centymetrów. No to jest różnica. To, to w tej przestrzeni między półkami jest po prostu mniej, to na rośliny trochę mogłoby być słabo, moim zdaniem. Tak ogólnie w Action to duży wybór rzeczy na ogród. Do ogrodu, na taki, wiecie, sezon wiosenny. Yy. Jest spore donice, jak ktoś ma dom, to jak najbardziej przed domem takie fajne kompozycje sobie ustawić. Nawet jakieś ławeczki się pojawiły. No dużo jest tu wszystkiego, dużo. Doniczki gliniane jak najbardziej zestawione, chyba cenowo fajnie wychodzą. To jest też fajne na tych trzech nóżkach. Ja lubię te z nóżkami. Znajoma się ze mnie śmieje. O, patrzcie, odbijam się. Ale fajne te donice. Takie na zewnątrz. No i ogólnie mnóstwo wszystkiego. A ja bardzo lubię te podkładki pod naczynia. Niestety takie jasne są, to często trzeba będzie prać. Ale jeśli to jest ta cena, to chyba i tak sobie wezmę, bo ta moja już jest, no, moja jest do niczego. A jak będzie jeszcze inny kolor, to też sobie wezmę. No tak mniej więcej rok minimum wytrzymują. I te ręczniczki są fajne. W Action również wybór gumek do włosów. Taki trochę słaby. Wszystko poprzebierane, a te do włosów są fajne spinki. No ja nie lubię za bardzo, mnie to ciśnie, denerwuje. Myślę, że jedną z takich sobie wezmę, bo w ogóle nie mam gumek. To jak i tak już muszę zapłacić za tą matę, to czemu by nie. I ogromny wybór produktów do włosów. Mnóstwo tego tu jest. Suchy szampon. Któryś miałam i był całkiem fajny. Tylko właśnie nie wiem, który i chyba powinnam jeszcze raz wziąć. Taki, który jest z pudrem. Nie, nie ma nigdzie fajnych gumek do włosów. Wykupili chyba. W ogóle jaką ja mam dziś fryzurę rozczochraną, stąd i potrzeba gumki. Byłam jeszcze na chwilę w Kiku, mieli fajne takie suzaśne kubki. E, słodkie w sensie kubki z e, motywem świątecznym, wielkanocnym. Ale tak chyba idę do Lidla. Zrobię zakupy. O, idę do Actiona, ale tylko na chwilkę, e, bo chyba potrzebuję kokosowy. No to coś kokosowego. Ja już się z wami żegnam. Jakby coś fajnego w Actionie było, to dogram wam to przed. A jak nie, to się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!